To jest magazyn Abonenta. Krzysztof Czaban, witam Was i zapraszam na kolejny odcinek. W telegraficznym skrócie opowiemy Wam, co nowego czeka na Was w Vectrze w grudniu. Wiadomo, że w tym specyficznym czasie nie może zabraknąć niespodzianek. Jakich? Zaczynamy!
Zaczynamy od prezentu na Mikołajki. Prezentu, którego efekty zaobserwujecie oczywiście także po 6 grudnia. Od 6 grudnia w Warszawie będziecie mogli liczyć na naprawdę szybki internet. Dzięki nowemu przesyłowi około 320 megabitów na sekundę szybkość pozyskiwania przez Was informacji będzie naprawdę zauważalna. Ściągnięcie ulubionego filmu czy muzyki potrwa dosłownie chwilę. Przesłanie pliku o dużym rozmiarze nie będzie kłopotem. Na tym polu Vectra będzie nowoczesna, ale przede wszystkim najszybsza. Zwróćcie uwagę na parametry techniczne, a w razie wątpliwości zapytajcie w najbliższym biurze obsługi klienta. Na początek mega prędkość dostępna będzie w stolicy. W niedalekiej przyszłości korzystać z niej będą mogli abonenci w niektórych pozostałych miastach. W czasie Mikołajek już będziecie mogli cieszyć się z kolejnej promocji. Promocji dotyczącej VOD, czyli filmów i programów na życzenie. Oto szczegóły.
<laughs> Ale akcja!
Teraz Vectra przygotowała wspaniałe niespodzianki dla wszystkich, którzy kochają prezenty.
Genialne!
Aż 10 filmów z mikołajkowej kolekcji za połowę ceny.
I problemy finansowe będę miała z głowy.
Teraz możesz przeżyć dwa razy więcej przygód ze swoimi przyjaciółmi.
Co za zaszczyt!
Śpiesz się! Mikołajkowa promocja trwa od 4 do 10 grudnia.
Już niedaleko.
Wejdź do katalogu Mikołajki z Vectra WOT i zobacz wszystkie prezenty.
A co my tutaj mamy?
Twój WOT, twój wybór.
I jeszcze jedna niespodzianka. Przed świętami polecamy Wam, byście często sprawdzali swoją pocztę e-mail. Vectra przygotowuje świąteczną akcję specjalną. Dzięki świątecznym promocjom możecie liczyć na jeszcze lepsze warunki usług oferowanych przez Vectrę. Cena i warunki promocji na razie owiane są tajemnicą. Na razie nie chcemy jej zdradzać, bo przecież niespodzianka na święta nie byłaby niespodzianką, a chyba nie ma nikogo, kto nie lubi prezentów. Wystarczy, że w święta zajrzycie do najbliższego biura obsługi klienta, a wówczas wszystko stanie się jasne. Czas teraz na zapowiedzi wydarzeń lub relacje z wydarzeń, w których od lat czynnie uczestniczy Vectra. Na początek kryształy. Sudeckie kryształy to nagrody wręczane na plebiscycie gospodarczym, podczas którego w tym roku nominowanych było aż 70 firm z Dolnego Śląska. Bycie tutaj to na pewno prestiż i splendor, gdyż sama impreza motywuje do jeszcze lepszego rozwoju dolnośląskich firm. W tym roku sudeckie kryształy przyznano w 6 kategoriach.
I każda z tych firm zasługuje na sudecki kryształ. Powiem tak, 19 osób w kapitule, A każda z tych osób oceniała tak, jak uważała.
Nominowani zgodnie przyznają, że już sama nominacja to ogromne wyróżnienie, które zaprocentuje w przyszłości. Vectra wspiera tę imprezę. Główny organizator, Telewizja Sudecka, to jedna z najbardziej uznanych marek obecnych w sieci Vectra. Pamiętacie rodzinny dom dziecka w Luzinie? Vectra to miejsce wspiera od lat. Nie inaczej będzie i w tym roku. W grudniu wybieramy się do dzieciaków z prezentami mikołajkowymi. Relacje z tego wydarzenia będziecie mogli zobaczyć w styczniowym odcinku magazynu Abonenta. Vectra kontynuuje także współpracę z fundacją DogIQ. Efektem tej współpracy było do tej pory gruntowne wyszkolenie i przekazanie osobom niepełnosprawnym 4 psów asystentów. Vectra, Rafi, Pefo i Prestige skutecznie pomagają dzisiaj podopiecznym fundacji. Wkrótce możliwe będzie przekazanie 5. psa. Czy będzie to pies asystent, a może tak zwany pies terapeuta? O tym dowiecie się, śledząc kolejne wydania magazynu Abonenta.
Nie zwalniamy tempa. Mecenas miesiąca oraz rozwiązania technologiczne, z których na co dzień możecie korzystać, to kolejne punkty tego odcinka. Agnieszko?
Tym razem mecenas miesiąca na pewno ucieszy najmłodszych, choć nagrody, które są przewidziane w konkursie, powinny usatysfakcjonować także starszych.
Mini Mini Plus i Vectra zapraszają do udziału w konkursie. Odpowiedz na pytanie, która z bajek otrzymała tytuł Bajki Wszechczasów w wielkim rankingu Mini Mini Plus i złóż wyjątkowe życzenia rybce Mini Mini. Do wygrania fantastyczne nagrody, między innymi telewizor LCD, tablet i iPod oraz płyty z przebojami Mini Mini Plus. Szczegóły na vectra.pl.
O tym, że warto startować w wektrowych konkursach, przekonała się ostatnio trójka uczestników, którzy zgarnęli główne nagrody. To Paweł z Warszawy, Teresa z Radomia oraz Urszula z Ostródy. Do pozostałych 100 abonentów trafiły nagrody pocieszenia. Wszystkim serdecznie gratulujemy. O szczegółach konkursu dowiedzieć możecie się ze strony internetowej. Inną bardzo cenną informacją na stronie jest ta o możliwości umawiania wizyt w salonach przez internet. Wystarczy wejść w zakładkę Kontakt. Tutaj po kliknięciu tego przycisku możecie zostawić swoje dane z najbardziej odpowiadającym Wam terminem. To proste, zresztą spróbujcie sami. I jeszcze jedna informacja bardzo przydatna abonentom Vectry. Obecnie Vectra drogą elektroniczną wysyła Wam wiadomości dotyczące powiadomień o wystawionej fakturze VAT, upływającym terminie i ewentualnej windykacji. Otrzymujecie link do płatności elektronicznych. Nie musicie obawiać się tego typu płatności. To całkowicie bezpieczny system, dodatkowo polecany i mocno sugerowany przez Vectrę. Daje Wam bowiem nie tylko poczucie bezpieczeństwa, lecz także dzięki niemu oszczędzacie na przykład czas.
Jeśli macie internet o prędkości minimum 8 megabitów od Vectry i jeśli jesteście abonentami minimum pakietu złotego telewizji, skorzystajcie z nowej odsłony TV Online. Nowa odsłona telewizji przez internet w Vectrze to nie tylko programy z pakietu złotego, ale także część programów pakietu platynowego. Nowe programy dostępne w TV Online to m.in. TVP Rozrywka, Teletun Plus, Polsat News, Fitness TV, Eurosport 2 oraz Polsat Sport Extra. Do tego w TV Online możecie cieszyć się dwoma nowymi kanałami w jakości HD. Są nimi Jinx HD oraz Trace Sport Stars HD. Każdy znajdzie coś dla siebie, a dzięki TV Online będziecie mogli oglądać swoje ulubione kanały, na przykład na tabletach czy smartfonach. W sumie TV Online to 30 kanałów z oferty Vectry. Dzięki urządzeniom mobilnym obejrzycie filmy, seriale, mecze lub na przykład bajki, w trakcie gdy inni domownicy korzystać będą z telewizora. O tym, że warto skorzystać z TV Online, przekonajcie się sami. Szczegóły na tvonlinevectra.pl. Pamiętajcie także, że oferta telewizji cyfrowej, a także zasięg działania Vectry stale się poszerzają. Z cyfrowej oferty telewizji od Vectry będą mogli skorzystać lub już korzystają mieszkańcy Myśliborza, Namysłowa i Mszczonowa. Szczegóły pakietów cyfrowych dostępnych w ofercie znajdziecie i na stronie internetowej, i w biurach obsługi klienta. A na koniec zabieramy Was do miasta, które wojskiem stoi. Mowa o Dęblinie, mieście, które zna każdy pilot w Polsce. Dęblin, miasto w dolinie rzek Wieprz i Wisły, położone w zachodniej części województwa lubelskiego. Mieszka tu prawie 18 tysięcy mieszkańców. Znakiem rozpoznawczym miasta jest to miejsce Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych. Nie trudno więc odgadnąć, że życie Dęblina koncentruje się wokół wojska. Charakterystycznych także dla armii zabytków odnajdujemy tutaj mnóstwo. Odwiedzić z pewnością należy Muzeum Sił Powietrznych, Bramę Lubelską Twierdzy Dęblin, czy choćby zespół pałacowy Mniszchów, przy którym spacery to prawdziwa przyjemność. Nie wolno zapomnieć o właśnie wyremontowanym placu przed siedzibą burmistrza. To miejsce historyczne. Niedaleko przy głównej ulicy Dęblina, ulicy Warszawskiej, mieści się biuro obsługi klienta Vectry. W Dęblinie dużym zainteresowaniem cieszą się usługi, z których korzystają studenci.
Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych jest w Dęblinie, są zarówno studia wojskowe, jak i cywilne, także no, studenci mogą korzystać z naszych usług i głównie korzystają z usługi internetowej i usługi telewizyjnej.
To jednak nie wszystko. Wiadomo, że młodzi ludzie stawiają także na usługi dodatkowe. Tych w Vectrze nie brakuje. Oprócz bezpiecznego internetu to także dodatkowe pakiety telewizyjne, TV online oraz MOOD, czyli muzyka na życzenie.
Usługa MOOD także cieszy się dużym zainteresowaniem, ponieważ jest to serwis muzyczny, także można sobie odsłuchiwać i utwory w internecie, no w dobrej jakości po prostu.
Klientów więc nie brakuje, także tych, którzy nie studiują, a od lat korzystają z usług Vectry. Zdecydowanych klientów może być teraz dużo więcej. Wkrótce w Dęblinie oprócz dotychczasowych dostępnych pakietów telewizyjnych, czyli złotego, platynowego i VIP, dostępne będą także pakiety srebrny i stalowy. O szczegóły pytajcie w tutejszym biurze.
I była to już ostatnia informacja w tym wydaniu magazynu Abonenta. W nowym odcinku widzieć będziemy się już w 2014 roku. Do zobaczenia!